Sprawiedliwy żyje wiarą, wiarą Jezusa Chrystusa. Ta oblubienica jest ogłoszona, by była sprawiedliwa. Panie, o Boże, modlimy się. Jeśli potrzeba jakichś szlifów, jeśli potrzeba głębszego zrozumienia, Panie, jeśli potrzeba nam wejść naprawdę w umysł Elohima, by odkryć prawdę na nasz temat, Ojcze, jest tam jakieś niedomaganie, Panie, pomóż nam. Proszę Cię, pobłogosław swój lud. Chcemy być tak szczerzy jak ten prorok, by się nauczyć modlić, Panie, jak apostołowie, których uczyłeś się modlić. Panie, chcemy być jak ten prorok, szczerzy, Ojcze, wyznając, Panie, potrzebujemy więcej Ciebie. W tym trzecim ciągu potrzebujemy przebudzenie trzeciego ciągu. To nie jest dla świata, to nie jest dla Laodycei, to nie jest dla religii. To nie jest dla kogokolwiek, Panie, ale jest ktoś na tej ziemi powołany, by szedł i mówił, i działał. Rozpoznał i współpracował z Duchem Bożym, żyjącym tam wewnątrz, Panie. Błogosław swoje dzieci, błogosław tych, którzy Ciebie nie znają, Panie, abyś dał im objawienie Dzieł Apostolskich dwa trzydzieści osiem. Jak proste to jest, jak potężne to jest. To jest bomba atomowa. To wysadza grzechy diabła w powietrze. Eliminuje go, separuje z naszego życia. Panie, to jest obietnica. Ta obietnica jest dana wam, waszym dzieciom i wszystkim tym, których Pan Bóg powoła. Również i tutaj, daleko i blisko. To jest obietnica, Panie. Ty nie możesz kłamać. To nie może zawieść. Modlę się, Ojcze, aby nam nie brakowało objawienia. Modlę się, aby ono się mnożyło w naszym życiu. Co do naszych sytuacji, spraw, o które prosimy, walczymy, zmagamy się, Ojcze. Podjęliśmy, Panie, poważną walkę o wiarę, która raz na zawsze jest darowana świętym. Panie, wiarę w obietnicę, wiarę w przymierze, które jest tak pewne, jak tylko może być, Ojcze. A kiedy burze uderzą, szatan będzie się zbliżał i szeptał, Panie, abyśmy mieli tą wielką świadomość Jezusa Chrystusa w naszym sercu. Jestem w przymierzu, jestem w obietnicach. O, dzięki Tobie, Panie. Pobłogosław swoje dzieci tutaj, pobłogosław każdego potrzebującego, Panie. O, kiedy wyznajemy nasze grzechy, jak proste to jest. Uzdrowienie przychodzi. Kiedy wyznajemy, Panie, nasze słabości, Duch Święty przychodzi. Naszą winę, Panie, naszą głupotę. O Boże, przychodzi Duch Święty. On jest darem, największym darem, Ojcze, to jest to, co zabiera nas w zachwyceniu każdego jednego. Ani kopyta tu nie zostanie. Wszyscy będą zabrani. Każdy jeden, który jest namaterializowany. Panie, bo On jest tym materiałem. Dziękujemy Ci za to. Panie, Tobie ufamy jeszcze raz i powierzamy się, Panie, też z bratem Joelem, Ojcze, na tą drogę. Wierzę, że będziesz z nami, że pobłogosławisz tych wierzących. Wierzę w to, Ojcze, z całego mego serca, bo to jest Twoje słowo, bo to jest to przymierze, Panie. Bądź z naszymi rodzinami, bądź ze zborem, bądź z usługą tutaj, Panie. Ojcze, nieś swoje dzieci, bo Ty jesteś arcypasterzem. Nie ma drugiego takiego jak Ty. Tobie niech będzie chwała, Tobie niech będzie cześć, Ojcze. Za to wszystko w cudownym imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen.
Możesz powiedzieć chwała Panu. Możesz to pieśń obietnica każda dla mnie jest. Pomyśl o tym, kiedy śpiewasz. Dla mnie to jest. Każda obietnica dla mnie jest. Zdrowia, radości powiesz, a tam takie płytkie. Słuchaj, radość! Bez radości jesteś biedny! Nie wyglądasz na zachwycenie. Ale Bóg obiecał, dał obietnicę radości. Pełni radości, aby moja radość była w was. Proście, a weźmiecie, mówi Jezus, tak? A Dawid miał takie problemy w swoim życiu, mówi: Panie, proszę, przywróć mi radość ze zbawienia. Bo miałem tą radość, ale zgrzeszyłem z Batszebą i widzisz, są konsekwencje w moim życiu i nie mam tej radości. Przywróć mi radość ze zbawienia. On nie prosił o zbawienie, on nie miał. On w to wierzył, ale radości mu brakowało, tak? A co mówi Paweł do Filipian cztery cztery? Radujcie się w Panu, zawsze powtarzam wam, radujcie się. Dlaczego? Bo radość Pańska jest moją siłą. Zgadza się to? Pokój! Obietnica pokoju jest mi dana. Amen. Że będę miał pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Mój pokój daję wam. Aleluja. I tchnął na nich. Co za cudowne, braci i siostro. To wszystko jest w tych obietnicach. Zgadza się to? Życie. Mam teraz życie w sobie. Uwierzyłem w słowo, które Pan posłał i On mnie przeniósł ze śmierci do życia. I nie pójdę na sąd. Jest to obietnica? Jest to obietnica. Jest to przymierze bezwarunkowe. Jeśli czegoś ci brak, proś. Z wiarą proś, a będzie dane ci. Obietnica.
Obietnica każda dla mnie jest. Każdy rozdział Biblii, każdy wiersz. Dla mnie są błogosławieństwa też. Obietnica każda dla mnie jest. Obietnica każda dla mnie jest. Każde słowo łaski wiary też. Dla mnie są błogosławieństwa Twe. Twoje słowo, Ojcze, dla mnie. Every promise, every promise in the book is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His love divine. Every promise in the book is mine. Obietnica każda dla mnie jest. Każde słowo łaski wiary też. Dla mnie są błogosławieństwa Twe. Twoje słowo, Ojcze, dla mnie jest. Obietnica wypełniła się. To, co miało być, jest.
Stąpił Pan, objawił słowo swe. Każdy rozdział w Biblii, każdy wiersz. Amen. Nie było nigdy dnia, E-dur, numer dwieście siedem. Nie było nigdy dnia takiego jak ten. Nie było nigdy czasu takiego jak dziś. Nie było nigdy światła, co świeci tak jasno jak w tych dniach, w tych wspaniałych dniach. To sam Jezus Chrystus objawił się mi, a ślepych mych oczu otworzył On drzwi i słowo realne zaczyna już być, więc dzisiaj ma chwała Mu brzmi. Nie było nigdy dnia takiego jak ten. Nie było nigdy czasu takiego jak dziś. Nie było nigdy światła, co świeci jasno jak w tych dniach, w tych wspaniałych dniach. Siedem gwiazd w Bożej ręce to siedmiu posłańców, świecili oni światłem na swój wiek Kościoła, ale Bóg wstąpił dzisiaj w formie swojego słowa właśnie w tych dniach, w tych wspaniałych dniach. Nie było nigdy dnia takiego jak ten. Nie było nigdy czasu takiego jak dziś. Nie było nigdy światła, co świeci tak jasno jak w tych dniach, w tych wspaniałych dniach.